Cześć. No, co teraz będzie? Co teraz będzie? Chyba wszyscy pamiętacie Złotka. To jest chyba, nie wiem, czy nie najładniejszy tutaj nasz kucyk. Przystojniaczek, jakich mało. O, <laughs> myślałem, że ciebie już nie będzie. Poczekaj, bo to ze Złotku film. Złotek jest u nas, nie wiem, chyba jesteś już u nas ze 3 miesiące. Ze 3 miesiące jesteś, co? I Słówka, no przestań się tak wpychać, bo to naprawdę się kręci film. Nie, no nie bój się, nie bój. Troszkę dzisiaj Złotka uczesałem nawet do tego filmu. Tak, uczesałem cię troszeczkę, nie bój się, Słówki. O proszę, nie da się zakręcić filmu. Sowa, odejdź. Troszkę się cię uczesałem do tego filmu. Ale i bez czesania byłeś naprawdę bardzo piękny. <laughs> Tak, ale jesteś fajny. No. Ty, Słówka, też jesteś fajny, ale poczekaj, bo tu się ze Złotkiem teraz kręci film. Z tobą też nakręcę zaraz filmik. Chodź, Złoteczku, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 pokaż, jak jesteś ładny. Troszkę jesteś tu posklejany, widzę. Może się kąpałeś w tym jeziorku. A co ty teraz za bajką chodzisz? Za bajką teraz chodzisz tutaj? Ją sobie wziąłeś na koleżankę. Na początku trochę byłeś tutaj taki szalony. No Słówka, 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 Słówka. Na początku byłeś troszkę taki szalony, co? A teraz jesteś takim spokojnym konikiem. Jest taka sprawa, <clears throat> że będę musiał tych koni coraz więcej teraz oddawać do adopcji, bo tutaj już się zrobiło nam bardzo ciasno. No. No niestety będę musiał was trochę poddawać. Znaczy Słówki to na pewno nie oddam. Ej, uspokójcie się. No i teraz to. Kto to przyszedł? <laughs> Bartuś jeszcze będzie mnie za kurtkę łapał. Będę musiał zacząć oddawać te konie do adopcji. Więc może ktoś z was chce tego pięknego Złotka zaadoptować. No. Nie wiem, co ja zrobię. Ciężko mi, ale po prostu jest was już tyle tutaj, a będą przyjeżdżały nowe koniki, że nie ma dla was miejsca wszystkich. Słówka to zostało, proszę pana. Ej, Słóweczka, spokojnie, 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 spokojnie. Kto tu do nas przyszedł? Bartuś? Chodź, Bartuś. Bartusia udało mi się złapać jakiś czas temu na chwilę. Bo musiałem mu kantar zdjąć, bo ten kantar był do niego za ciasny. Ale Słówka, już nie wchodź mi na głowę, nie wchodź, nie wchodź. W każdym razie, o czym miał być ten filmik? O tym, że będę musiał troszeczkę tych koni zacząć oddawać do adopcji z ciężkim sercem. Jesteście takie fajne, takie <laughs> jesteście fajne, tak? Takie jesteście fajne wszystkie. Ale jest was tutaj już po prostu bardzo dużo.
Bardzo dużo. Tak więc jakby ktoś chciał, ktoś z Was <clears throat> chciał zaadoptować jakiegoś fajnego kucyka albo osiołka, to zapraszam do kontaktu, dzwońcie do mnie, pytajcie się. O sówkę się możecie nie pytać. I może ze dwa osiołki jeszcze, ale resztę to będę musiał chyba was troszkę pooddawać, bo jest tutaj za dużo was, za dużo. Ej, sówka, no nie wiem, ale już te pieszczoty to chyba są nie za bardzo, co? Nie za bardzo są te pieszczoty, ty mordo brązowa. No taka robota tutaj. Takie kręcenie filmu. O, tutaj się tyle dzieje. Film miał być o Złotku, a wszyscy tu przyszli. Może nie wszyscy, ale dużo was tutaj przyszło. No. Znajdziecie sobie jakieś fajne domki, będzie wszystko będzie dobrze. No. <laughs> Słówka, no ty nie, ciebie też oddawnisz, niegrzeczna, zobaczysz. Tak, pozdrawiamy. Jakbyście chcieli zaadoptować jakieś zwierzątko fajne ode mnie, jakiegoś osiołka albo kucyka, to zapraszam do kontaktu. Cześć.